Witam po krótkiej przerwie w publikacjach na moim kanale. Dzisiaj wracam do Was znowu z recenzją sprzętu, a dokładniej tego oto drona <laughs> wyścigowego, czy właściwie quadrokoptera wyścigowego klasy 210, jakim jest ten oto Eachine Falcon 210 Pro, udostępniony przez firmę Banggood. Quadrokopter ten możemy nabyć w dwóch wersjach, w dwóch zestawach. Pierwszy to ARF za około $110 i w tym wypadku w zestawie znajdziemy tak naprawdę tylko ramę, silniki, regulatory oraz kontroler lotu, albo w zestawie RTF, czyli gotowy do lotu w cenie $175. To jest dokładnie to, co tutaj widzicie. W takim wypadku w zestawie znajduje się znana i lubiana prosta aparatura Eachine i6, ładowarka też prosta do naszego pakietu, pakiet LiPo 1500 mAh 3S, niestety o bardzo niskiej wydajności prądowej 25C, myślę, że nawet za niskiej na quadrokopter, a zwłaszcza quadrokopter wyścigowy. Oprócz tego mamy tutaj koniczynkę do naszego nadajnika wideo, dwa zestawy śmigieł, są to śmigła trójłopatowe, jak widać 5045 firmy No Name i sam quadrokopter. Sama rama naszego quadrokoptera jest w typowym układzie X, natomiast sama budowa jej jest dość nietypowa. Większość sprzętu podwieszono pod spodem. No, wydaje mi się, że to jest akurat dobry krok. Wizualnie mi się bardzo podoba, natomiast plus jest taki, że jeżeli damy pakiet u góry, to myślę, że będzie on w większości równoważył wagę tego, co jest pod spodem i środek ciężkości wypadnie gdzieś tutaj mniej więcej w wysokości śmigieł, co jest bardzo dobre dla wyważenia samej platformy. Jeżeli chodzi o komponenty, jakie tutaj zastosowano, to silniki Eachine MT2204 o oznaczeniu 2300 kV. Według producenta generują one ciąg około 440 gramów. Niestety nie ma żadnej informacji dla jakiego śmigła i dla jakiego pakietu, jakiego zasilania. A później na pewno zdążę wrzucić je na moją hamownię i zobaczymy, jaka jest prawda. Oprócz tego mamy tutaj regulatory. Regulatory to Flycolor Fairy 20A. Nie mają one wgranego BL Heli, natomiast istnieje taka możliwość, jest to dość proste, to właściwie do zrobienia. No i na pewno będzie trzeba to zrobić później. Jeżeli chodzi o sam kontroler lotu, to jest to, tak jak wcześniej mówiłem, znane i ulubione sp Racing F3. Oprócz tego mamy tutaj nadajnik wideo, jest to Eachine FT200. Nadajnik o 200 mW mocy, Ma on 40 kanałów, w tym Raceband. Myślę, że niczego więcej tutaj nie potrzeba do drona czy quadrokoptera wyścigowego. Oprócz tego mamy z przodu kamerkę. Niestety jest to CMOS, co oznacza, że jest to raczej gorszej kategorii kamera. Na szczęście ma ona 700 linii, No i kolejny jej plus to taki, że ma wbudowany mikrofon, więc nawet bez kamery HD możemy nagrywać również dźwięki naszego przelotu. No, jednym się to przyda, innym nie. No i teraz w tym quadrokopterze znajdują się jeszcze trzy komponenty, których na razie nie wymieniłem. Jest to LED strip, który w teorii powinien nam wyświetlać różne stany naszego quadrokoptera, czy jest uzbrojony, czy jest nieuzbrojony, czy pakiet nam się kończy, czy skręcamy w lewo, w prawo, lecimy do przodu, czy może hamujemy. Oprócz tego mamy tu również odbiornik C. Niestety, jak widać, jest to odbiornik PWM, czyli musimy każdy kanał wpiąć w niego. Jest strasznie duży, ma dwie bardzo długie antenki i w momencie, kiedy otrzymujemy ten quadrokopter, jest on po prostu tutaj przyklejony. Te antenki po prostu sobie wiszą, więc na pewno musimy coś zrobić, zanim gdziekolwiek polecimy. Najprościej jest je chyba tutaj przymocować pod ramionami z tyłu. Ciąg z silników i tak będzie pchał końcówki w dół, więc raczej te końcówki będą wtedy bezpieczne. Druga opcja to założyć tutaj trytki elektryczne i puścić same antenki pionowo w górę. Ja akurat w tym momencie już latam z podpiętymi pod spodem. Sprawdza się bardzo dobrze. Niemniej jednak sam ten odbiornik i idea jego umieszczenia na zewnątrz jest mocno nietrafiona. No, ja niestety wiem, dlaczego tak jest, a czemu tak jest, to dokładnie dlatego, że mamy tutaj ostatni element naszego quadrokoptera, czyli PDB, czyli płytkę dystrybucji zasilania, różnych przewodów w środku. Jest to ten wielki tutaj moloch na dole, który tutaj widać. Ma on bardzo, bardzo dużo konektorów, które zajmują od cholery miejsca. Przez to w środku nie zmieścił się już odbiornik. No, ta płytka jest tak naprawdę najsłabszym ogniwem tego quadrokoptera. I również ze względu na to, jak tutaj różne rzeczy są podpięte do tej płytki dystrybucji zasilania, nie możemy konfigurować naszego paska LED stripa, ponieważ działa on na zasadzie, nie wiem, załóżmy to mechanicznej, tak? Mechaniczne rozwiązanie, nie wiem jak to nazwać inaczej. LED strip zamiast być wpięty w kontroler lotu, jest wpięty w nasz odbiornik. Mamy tutaj podwójne kabelki i kiedy tak naprawdę wciskamy lewo albo prawo, te sygnały sterują LED stripem, a nie sterują kontrolerem, który później powinien sterować LED stripem, co pozwalałoby nam na dalszą konfigurację tego urządzenia. To PDB tak naprawdę jest wyprodukowane chyba pod większość quadrokopterów marki Falcon. No i przez to musiało zostać ujednolicone. Te quadrokoptery zazwyczaj są dostępne w dwóch albo trzech wersjach FC. Jedne mają wyjście na LED strip, inne nie mają wyjścia na LED strip. Po prostu Chińczycy tak sobie to wymyślili, że wolą nas ogołocić z możliwości sterowania tym LED stripem, niż żeby ktoś, kto kupi gorszy kontroler, nie miał w ogóle tego LED stripa. W tym momencie, tak jak teraz to jest podłączone, to ten LED strip jest tylko i wyłącznie dekoracją. Jest to o tyle gorsze, że nie mamy tu również buzzera.
Nie mamy również OSD, wbrew temu, co napisano na stronie produktu. No i przez to nie mamy żadnej fizycznej oznaki, że kończy nam się na przykład pakiet. No jest to dość niefajne, zwłaszcza jeżeli zaczyna się dopiero latać i jeszcze nie wyczujemy naszego quadrokoptera, nie wiemy, kiedy kończy mu się moc. No, może być to sporym problemem. Na szczęście można dość prosto i tanio temu zaradzić. A na pewno w najbliższym czasie umieszczę filmik, jak przerobić ten quadrokopter, żeby był czymś nieco lepszym i z większą możliwością, że tak powiem, kustomizacji. Cała ta zmiana będzie polegała na wymianie tego PDB na jakieś standardowe wielkości kontrolera, dzięki czemu nie dość, że dostaniemy wszystkie te opcje podłączenia buzzera, skonfigurowania naszego LED stripa, to również prawdopodobnie zwolni nam się na tyle dużo miejsca, żeby wsadzić ten nieszczęsny odbiornik do środka. Teraz jest to bardzo problematyczne, bo jeżeli wylądujemy na śniegu, tak jak jest teraz zima, albo nawet w wysokiej trawie, która będzie mokra, no to niestety od razu dochodzi, albo może dojść do zwarcia, no i możemy usmażyć w najlepszym wypadku tylko ten odbiornik, a w najgorszym wypadku pewnie całość, czego bym się nie zdziwił, bo to PDB naprawdę wygląda tragicznie. Teraz, żeby ta recenzja była pełna, to wypadałoby jeszcze zważyć nasz quadrokopter. Sama platforma waży 313 gram. Gotowy do lotu ze śmigłami będzie ważył około 448-450 gram. No i kolejna znowu sprawa. Mamy tutaj podeścik, zresztą jak w większości quadrokopterów wyścigowych, na którym moglibyśmy zamontować kamerę HD. Na pewno w którymś momencie, kiedy będziemy latać, na pewno każdy z Was albo nas będzie chciał nagrać swoje filmiki i podzielić się nimi z naszymi przyjaciółmi, pochwalić się innymi sprawy. Niestety, jeżeli założymy na przykład popularne GoPro, to nie ma szans latać przy śmigłach 5-calowych. No po prostu się nie mieści. Musimy przejść na śmigła co najmniej 4-calowe. A tak naprawdę w wypadku GoPro nawet 4-calowe nie pozwolą nam go zamontować. Będzie bardzo na styk, niebezpieczeństwo zawsze będzie jakieś, że coś obetrze. No ale mamy jeszcze też Runcama, tak? Też jest popularny, jest trochę mniejszy, węższy. Przy śmigłach 5-calowych nadal nie da rady. Mobius to chyba najmniejsze, co ja mam w swoim arsenale i myślę, że nie ma zbyt wielu innych alternatyw. Niestety znowu, jak widać, spadło, czyli obcierają. W wypadku śmigieł 4-calowych problem znika, co prawda, tak jak mówiłem, nie zainstalujemy już GoPro, ale z Runcamem, czyli również z Mobiusem, możemy spokojnie latać i nagrywać nasze filmiki. No niestety, jak zawsze, zmiana z 5 na 4 cale spowoduje to, że będziemy mieli mniej ciągu. No ja na pewno będę próbował to skompensować dodaniem jeszcze jednej łopaty. No ale najpierw będę musiał sprawdzić, czy nie popalę silników i regulatorów i czy one to po prostu uciągną.
Do samego kontrolera mamy wgrany już Betaflight. Natomiast ja postanowiłem, że w wypadku tego quadrokoptera nie uraczę Was tym, jak skonfigurować Betaflighta, jak wypidować i zmienić ustawienia, ponieważ jeżeli planuję za chwilę go przerabiać, nie miałoby to większego sensu. Na pewno przy okazji tamtego filmiku coś takiego Wam pokażę. Natomiast jeszcze na koniec powiem Wam, jak zbindować się z naszą aparaturą. Jako że na pokładzie pamiętamy o tym, że mamy nadajnik wideo, to podłączamy antenkę, żeby niczego nie upalić. Nadajnik bez antenki za chwilę by się zniszczył, upalił końcówkę mocy. No i w tym momencie, jeżeli podłączymy zasilanie, nasz quadrokopter ożywa, ale jeśli włączymy naszą aparaturę, wcześniej wspomnianą Eachine i6, to nadal nie możemy uzbroić naszego quadrokoptera, nawet defaultowo z drążków. Jest tak dlatego, że nie jesteśmy w ogóle jeszcze zbindowani. Żeby się zbindować, podłączamy zasilanie, odwracamy nasz quadrokopter i na ostatnie kanały jest tu oznaczenie B przez VCC. Zakładamy zworkę, która była zresztą dostarczona razem z produktem. W tym momencie, jeżeli podłączymy zasilanie, quadrokopter włączy się w trybie bindowania. Jeśli w tym momencie włączymy naszą aparaturę, wciskając przycisk Bind, mieliśmy przez chwilę komunikat o bindowaniu, także jesteśmy już zbindowani. Teraz jeżeli odłączymy zasilanie, zdejmiemy naszą zworkę, załączymy znowu zasilanie, to za pomocą komendy z naszych drążków w ten sposób możemy uzbroić nasz quadrokopter. Poinformuje nas o tym również dioda LED, która tutaj powinna zacząć palić się na czerwono. Jak widać, wszystko działa jak należy. Żeby rozbroić nasz quadrokopter, dajemy sticka w tą stronę, dioda zgasła, teraz sobie mruga, coś tam oznaczając. W tym momencie w Betaflightie moglibyśmy jeszcze zdefiniować nasze drążki. Natomiast ja chciałem tu jeszcze wspomnieć o tej aparaturze. Jest to Eachine i6, a nie oryginalny FlySky i6, co oznacza, że w tej aparaturze mamy menu, w którym możemy zmieniać nazwę naszego quadrokoptera, naszego modelu, zmieniać jego typ i tak dalej, i tak dalej. Niestety przez to, że jest to rebrand, to to menu nie działa. Nie mamy tej możliwości, dopóki nie włączymy jej, trzymając tych dwóch trymerów do środka i wtedy dajemy zasilanie. I nagle menu staje się dostępne. Możemy albo uaktualnić software, albo właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, zmieniać ustawienia naszego modelu.
Aparatura ta, mimo że tania i już dość stare rozwiązanie, to nadal jest całkiem dobra, uważam. Inaczej niż większość popularnych aparatur jest zasilana z 4 paluszków AA. Normalnie byłoby to pakiet LiPo 3S albo 2S. Mamy tutaj dostępne 3 przełączniki dwupozycyjne, jeden trójpozycyjny oraz dwa potencjometry, które akurat w wypadku quadrokopterów prawdopodobnie nie będą nam zbyt, zbyt potrzebne. Ale oprócz tego jest mała, kompaktowa, wygodna, no bardzo przyjemna. Drążki działają wystarczająco dobrze, żeby latać precyzyjnie i tak naprawdę nic więcej do szczęścia nie potrzeba, więc na pewno ta aparatura nie jest w żadnym wypadku minusem tego zestawu. Osobiście nie wiem, czy polecać ten quadrokopter. Wydaje mi się, że nie, no ale mam nieco mieszane uczucia. No, może powiedzcie mi, co wy sądzicie na temat tego zestawu. No i jak zwykle zapraszam do subskrypcji, zwłaszcza jeżeli chcecie zobaczyć, jak przerobić ten quadrokopter. Będziecie powiadomieni, kiedy w najbliższej przyszłości umieszczę jakiś filmik.